Nice.
No.
Brzuch wciągnij, nie... O, tak jak...
No wciągam, ale nie będę mógł gadać. Bo ja wypinam. Dobra. I prawdziwy kadr jest, nie?
Tak.
I Czarek będzie beka. Dzień dobry z Malty, najbardziej słonecznej wyspy w Europie. Kiedyś Maltę nazywano pływającym lotniskowcem, ponieważ jest to najbardziej strategiczne miejsce na Morzu Śródziemnym. I dlatego Malta przez wieki była naprawdę pod różnymi wpływami, pod kontrolą różnych krajów i ma przebogatą historię. Zaczynając od megalitycznych miejsc kultu religijnego, które obok tych z Turcji są najstarsze na świecie. Na Malcie warto zobaczyć jeszcze prześliczną, bardzo chilloutową wyspę Gozo. Warto zobaczyć piękną architekturę Mdiny, przepiękne, przeurocze Trójmiasto, też mają coś takiego, i przecudowne nurkowania. Woda na Malcie jest taka jak w oceanie, absolutnie zachwyca. Zobaczcie Maltę naszymi oczami.
Są trzy powody, dla których polecieliśmy na Maltę. Wakacyjny chillout, zabytki i nurkowanie. I tak jak chilloutu na tym wyjeździe było najmniej, tak mieliśmy wrażenie, że zabytki są wszędzie. Jasne się stało, skąd wzięło się powiedzenie, że Malta, a szczególnie Valletta, jest największym muzeum świata pod gołym niebem. Najstarsze megalityczne świątynie powstały siedem tysięcy lat temu, a jedną z nich w Ġgantiji mogliście zobaczyć w naszym poprzednim maltańskim filmie z Gozo. Gotowi na szybki trip po Malcie? To lecimy! Wiesz, że Malta to najbardziej filmowa wyspa w Europie? Codziennie kręcony jest tu jakiś film. My natknęliśmy się na jeden w Bugibie i porównanie naszego i ich budżetu na produkcję wypadło u nas mizernie. Pamiętasz film Gladiator i właściciela szkoły gladiatorów Proximo? Film miał spory poślizg podczas zdjęć na Malcie, bo Oliver Reed postanowił nieźle zabalować w knajpce o nazwie The Pub, gdzie stał się legendą po zamówieniu ośmiu pint piwa, dwunastu podwójnych rumów i czternastu whisky. Po wszystkim dostał zawału serca, z którego już nie wyszedł. A pub sprzedaje koszulki z najsłynniejszym zamówieniem pod hasłem The Legend. W sąsiednim Trójmieście można podziwiać natomiast Fort Ricasoli, który zagrał w filmie Troja. Poza kwestiami filmowymi Valletta i Trójmiasto to naszym zdaniem najciekawsze miasta Malty, gdzie całe dnie można spędzić na zwiedzaniu. Na przykład katedry Świętego Jana, gdzie znajduje się jedyny sygnowany obraz Caravaggia, ścięcie Świętego Jana Chrzciciela.
Aber davor waren die
W Trójmieście zachwyciła nas przejażdżka gondolą, a właściwie przepłynięcie. Ceny, jak widzicie, do przeżycia, ale widok na Vallettę, Trójmiasto, zabytki i filmowe plany Malty jest absolutnie bezcenny. Zachwyciła nas też Mdina, leżąca na wzniesieniu pośrodku wyspy, nazywana miastem ciszy. Nie ma tu tradycyjnego handlu, sklepów, jedynie zabytki, knajpki i hotele. Może dlatego jest tak uroczo. Najpiękniej na zdjęcia po zachodzie słońca. Obok Mdiny Rabat, w którym jest aż pięć kompleksów katakumb. Nas zaciekawiło najstarsze w Europie okno życia, które znajduje się w ścianie dawnego szpitala zakonu Franciszkanów. Pochodzi z drugiej połowy piętnastego wieku. Gdy jesteśmy w środku Malty, obowiązkowo warto wpaść na dobre wino, bo tu znajduje się jedna z najlepszych i najsłynniejszych maltańskich winnic Meridiana. Uprawiają odmiany winorośli, które dobrze sprawdzają się w bardzo ciepłym i wilgotnym klimacie wyspy. To między innymi Chardonnay, Vermentino, Muskaty, ale też czerwony Merlot czy Cabernet Sauvignon, których można popróbować na uroczym, zacienionym tarasie domu wina. Stąd już blisko na drugą stronę wyspy do wioski Papaja, znanej z amerykańskich kreskówek. Robert Altman nakręcił tu niezbyt udany film o słynnym marynarzu. Zresztą wioska nie przypadła nam specjalnie do gustu, bo to idealne miejsce dla rodzin z małymi dziećmi i im miejscówkę polecamy.
Wiecie, jak wyglądają kapary w słoiku? Ja wam teraz pokażę, jak wyglądają w naturze. Normalnie są obrzydliwe, trzeba je zamarynować, zostawić w soli i będą pyszne.
A to jest chlebek świętojański. Podobno wszystkie stronki mają bardzo zbliżoną wagę, tam są niewielkie różnice. Będąc na południu wyspy, zabieramy Was na najpiękniejsze maltańskie klify, klify Dingli. Żeby o nich opowiedzieć, warto zacząć od budowy wyspy. Główna wyspa, czyli Malta, przypomina nieco odwrócony rondel, nierówno zanurzony w morzu. Północna strona opada aż do jego tafli. Na południu skały pionowo wznoszą się ku górze. Kolejne obok Mdiny piękne miejsce Malty to właśnie klify Dingli, które wznoszą się na dwieście pięćdziesiąt trzy metry nad poziomem Morza Śródziemnego.
Z tych klifów w latach osiemdziesiątych szaleni Maltańczycy skakali samochodami do morza. U podnóża skał znajduje się cmentarzysko starych samochodów. I to jest ten moment, gdy możemy Cię zabrać do podwodnego maltańskiego świata. Żeby tu zanurkować, trzeba zejść w pełnym sprzęcie sto pięćdziesiąt schodów w dół. Jednak najciekawiej jest na wrakach i zaczniemy od największego z nich, studziesięciometrowego Umm el Farud, który znajduje się przy Blue Grotto. Piękne nurkowania można zaliczyć koło Cirkiewy, miejsca skąd promy wypływają na Gozo, a pod wodą spoczywa specjalnie przygotowany dla nurków dawny enerdowski patrolowiec P dwadzieścia dziewięć o długości pięćdziesięciu pięciu metrów.
Na kopii tego wraku byliśmy tutaj, w Cirkewie.
Na nurka warto wrócić do Anchor Bay przy wiosce Papaja, do płytko położonych jaskiń z pięknym łukiem skalnym na końcu nurkowania. Nie można zapomnieć o Marsaxlokk, wiosce rybackiej słynnej z powodu wielobarwnych łodzi luzu z okiem Ozyrysa na dziobie, które miało chronić przed sztormem, oraz z niedzielnych targów rybnych, które podobno nie mają sobie równych. Z powodu pandemii mogliśmy obejrzeć łodzie i rybaków. Z targiem niestety było gorzej. Jak jesteś w okolicy, wpadnij również do sąsiedniego Marsaskala. Kiedyś było podobne do Marsaxlokk. Teraz łodzie rybaków zastąpiły luksusowe jachty, ale piękny widok na zatokę nie zmienił się. A, i jeszcze jedno, zapomnielibyśmy o plażach. Na Malcie znajdziesz zarówno skaliste, jak i piaszczyste, a naszym zdaniem jedną z najlepszych jest Ghajn Tuffieha, bo jest mniej zatłoczona, bo ludziom nie chce się schodzić po stu sześćdziesięciu pięciu schodach, bo jest po prostu zadbana i ma wszystko, czego potrzeba na spędzenie leniwego dnia.
A co warto wiedzieć, lecąc na Maltę? Że to najbardziej słoneczna wyspa Europy, gdzie słońce świeci przez trzysta dni w roku. Że warto kupić kartę na transport publiczny na przykład na lotnisku. Dla dorosłego kosztuje dwadzieścia jeden euro na tydzień. Rozkład jazdy autobusów znajdziesz w apce Tallinja. Z taksówek polecamy Bolta, który jest najtańszy. Obowiązuje lewostronny ruch, więc pamiętaj o tym, wypożyczając auto. Gniazdka są systemu brytyjskiego na trzy wolce i dwieście czterdzieści woltów, więc warto zabrać adapter, a poza tym, jak zawsze, dobry nastrój.
Żegnam was czule.